Hejka, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii The Sims 4 Stop Baby Challenge. I mamy poniedziałek. Dobra, nie mamy jeszcze poniedziałku, zaraz będzie, <laughs> nieważne. Ale tak, myślę, że możemy się zająć po kolei wszystkimi. I przebrałam Feyrę i to, co jestem w stanie stwierdzić po tym przebraniu, to fakt, iż mogłam zauważyć przecież, że są małe dzieci, bo tam są takie grupy wiekowe tam w lewym górnym rogu, no nie w tym panelu. Nie wiem, jakim cudem tego nie zauważyłam, no ale no nieważne. <laughs> Dobra, moja droga, ty śpi. Dobra, tu też się chce spać. Scott w sumie nie tak bardzo, więc możemy mu zrobić dodatkowe zaliczenie. Mason też może to zrobić dodatkowe zaliczenie. A Caroline zajmuje się malowaniem. No i super. Dobra, i lecimy z nimi wszystkimi. I ja im rozmnożę żabki. I muszę przyznać, że w ogóle jak się zebraliśmy tak do tego zarabiania, to jakoś to nam dość sprawnie idzie, bo tak to trzymaliśmy tak mniej więcej na tym poziomie takie tam 10 tysięcy mniej więcej cały czas. I no po prostu tyle mieliśmy. A teraz już nawet nieźle to wygląda. Dobra, sprzedaj. I co? No i może zhakuj coś, no. Może tym razem ci się uda. Mam nadzieję. Dawaj. Bo ja naprawdę w ciebie wierzę. Jak zrobisz dodatkowe zaliczenie, to się połóż spać. Ty też. I Lidia też. A Coco... Dobra, tu była. Nie pomoc z nocnikiem. Chciałam tylko, żebyś sama zrobiła, bo akurat umiesz. Więc korzystaj z nocnika i rozmawiaj. O, widzę, że ci wzrosło, bo wcześniej miałaś gawosz, więc już wzrósł ci ten poziom przynajmniej, okej. Dobra, Caroline sobie hakuje. Zobaczymy, jak długo to potrwa, kiedy przerwie. Obstałem, że jakoś pod koniec, że będzie już prawie, prawie i pomyślę, że no, może uda jej się tym razem zhakować i wtedy ona przerwie. Tak mi się wydaje, że tak może być. Mason ma jakiś problem ze zaśnięciem, z tego co widzę. Czy to jest kwestia tego, że jest z bratem? No tak, jak teraz mi zaczną przychodzić powiadomienia jakieś na telefon, to po prostu, no, żeby ten, no wyciszę to, żeby <laughs> nie było tego słychać na nagraniu, bo trochę słabo. Mało profesjonalnie. Dobra, dalej rozmawiaj tu, a potem znowu krąż.
No i co, i dzisiaj myślę, że się skupimy na Cosette, bo w weekend się skupiliśmy na tamtych i na zarabianiu. O, nawet udało ci się zhakować, nie zauważyłam. Okej, niezła jesteś, Karol, muszę ci przyznać. Dobra. I co? To są te kluski, które się zaraz zepsują. A ty, czy oni potrzebują śniadanka jakiegoś? Nie, no bo jedli późno dość w sumie. Nie, to się obudzą, muszę prosto do szkoły. I zobaczymy, jak to będzie. Może dzisiaj będą jakieś urodzinki. Myślę nawet, że może być dużo urodzinek dzisiaj. Dobra. A ja bym chciała na przykład, żebyś napisała książkę. Możesz napisać książkę? Dla dzieci. To akurat pasuje w sumie, bo masz dużo dzieci, to... Jezu. Ostatnio... Na co? Co bym przeczytała? Jakąś książkę taką dla dzieci. Czekajcie. Się zastanawiam, patrzę po półkach, tylko że ja nie mam książek dla dzieci, bo nie jestem już takim małym dzieckiem. Ale dobra. Jakąś... Była taka fajna książka o zoo. Nie pamiętam w ogóle, jaki był tytuł, ale była fajna książka o zoo, którą bardzo lubiłam, jak byłam dzieckiem. Absolutnie nie ma szans, że powiem wam jakikolwiek tytuł, ani nic, ale była fajna. Dobra, krąż. Ej, ale tak w porównaniu to rzeczywiście ona jest mniejsza od Cosette. Nie. No. <laughs> Dobra. Baw się lalkami, no co mam zrobić? Nie wiem, jak mam w ogóle spożytkować jej czas. Powinni to jakoś zrobić tak, żeby chociaż miała umiejętności, bo tak w sumie to jakby nie mam co nią robić, no nie? Bo tak ona po prostu jest. No nie? No ale no dobra. Krąż. Dobra, zaraz zaczniemy tam o 7:50 wszystkich budzić, myślę. O, niektórzy już sami zaczęli tam wstawać. Dobra. Okej, wszyscy już sami wstali, dobra. No to no co, no już po prostu ja poczekam, aż pójdziecie do szkoły. Macie 8. Szkoła, moi drodzy, proszę. Wszyscy wychodzą. Scott, z czym masz problem? Z pęcherzem? To się wysikasz w szkole, już trudno. Dobra, mam nadzieję, że dzisiaj jakieś urodzinki będziemy mieli. Dobrze, że mi nie dodali kolejnego etapu, na przykład między nastolatkiem a młodym dorosłym. Znaczy, no dobrze dla mnie, nie? Dobra, ty sobie piszesz, Caroline. Twoje dziecko, niemowlak, leży i chce spać. Nie rozumiem, czemu jakby te dzieci mają, znaczy to dziecko, no nie wiem, może inne tak nie mają, ale wydaje mi się, że wszystkie tak będą miały, że tak jakby nie jest zmęczone, ale mówi, że dawno już nie spało i musi spać. I jakby, no tak nie jest, dosłownie tak to nie działa, w sensie jakby ja rozumiem, że małe dzieci dużo śpią, ale one śpią dlatego, że są zmęczone po prostu, bo One po prostu jakby szybciej męczą się niż inni, jakby, no, niż starsi, no nie? To jakby tak po prostu to działa, że oni się jakby szybciej męczą. Ale nie jest to kwestia tego, że oni idą spać wtedy, kiedy nie chce im się spać, tylko jakby po prostu przez to, że są małe i mają tak dużo wrażeń i w ogóle, no to tak to wychodzi. No ale nie jest to kwestia absolutnie. Kim ty jesteś? Nie wiem, dobra. No to czekamy, myślę, do 15, bo wszyscy śpią na razie. No chyba, że Koko byśmy obudzili. W sumie już w miarę sprawnie nam idzie ten odcinek, więc myślę, że możemy ją obudzić i tak pójdzie spać, jak tamci przyjdą, a ja będę ich ogarniać. Byłoby nawet dobrze, bo jakieś tu umiejętności przydałoby się rozwinąć, no. No nie, no nie ma tragedii. Myślę, że jeszcze że pod koniec tego tygodnia simowego, o Jezu, nie wędkarstwo. No dobra. Nie wiem, jak ona odebrała telefon w ogóle, jak spała i jeszcze mu powiedziała, żeby tak, weź tutaj, zostań bestie z Jeffreyem, nie wiem, czy to Jeffrey? No chyba Jeffrey. Czy to by nie było przez J? Joffrey. A, nie wiem. No z Landgrabem w każdym razie. Wiecie, o co chodzi. Dobra. Jak tutaj skończysz z klockami, to tak, to możesz tą fritatę wziąć i zjeść. Chociaż nawet możesz wcześniej, dlatego że nie wiem, czy ona się jakoś zaraz nie będzie przeterminować, a ja bym wolała ją schować do lodówki w związku z tym. No właśnie, 4 godziny. Dawaj, szybko. Okej. I Caroline w sumie mogłaby jedynie wstać i zrobić tamtym obiad, bo oni wrócą i mogą być głodni. Chociaż w sumie jesteś nawet wyspana już. Dobra, co możesz zrobić fasolkę po bretońsku? Akurat nie ma na to ochoty, ale trudno. No, na fritatę też nie miałam, a ją zrobiliśmy kiedyś tam. Więc dobra. Skorzystaj i potem cię położymy spać, bo tam się zaraz już wracają, a ja wolę mieć mniej niż więcej ludzi do ogarnięcia. No i co? Wracacie, czy nie? O, dobra. Nie przyprowadzajcie nikogo, bo zobaczymy, jak stoicie z tymi. Dobra. Keris poprawił ocenę i to jest dobrze. Czekajcie. Ja muszę zobaczyć tak, bo inaczej to nie ma sensu. Szóstka. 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 Jakim cudem? Ty się postarzyłaś chyba 2 dni później po niej. Dobra, dobra, dobra. No to co, no? I co mam zrobić, no? A, nie będziemy ich postarzać, tylko po prostu ich wyprowadzimy. Dobra, ale to... Okej. To będziemy mieć aż 3 miejsca. Jezu, może trojaczki nam się udadzą. Zobaczymy.
Nie spodziewałam się, zapomniałam, że... No, nie wiem, co ja chciałam powiedzieć. Nieważne. Czekajcie, oni chyba zjedli na jakiejś szkolnej stołówce czy coś, bo jednak nie są głodni, a myślałam, że będą. Dobra, ty jesteś trochę głodna. Kanał kulinarny może być. Ty nie jesteś, ale w sumie może... No dobra, pograj sobie w gry na przykład, czy coś. Graj w grę. To. Dobra. No dobra, myślałam, że będzie bardziej... Czy tobie coś kliknąłem? Tak, kliknąłem. Scottowi chyba nic nie kliknąłem. No właśnie. To Scott może sobie... A w sumie weź namaluj obraz. Dobra, i ja tutaj ogarnęłabym im ekwipunki o tyle, że to sprzedamy. Po prostu. Co znowu? Nie wiem co. I Lidii też. I jeszcze raz sprawdzę, bo aż nie wierzę, że wszyscy, cała trójka ma szóstkę. Dobra. Szóstka, szóstka, szóstka. Okej. Oni obydwoje mają piątkę, tak? Bo widziałam, że Keris też sobie poprawiła. No, mega. Dobra. I mają jakieś projekty, więc Keris i Louise mogą zrobić te projekty. I nawet może starsze rodzeństwo, w sumie, skoro nie musimy ich już ogarniać, wam pomoże z tym. Myślę. Dobra. Więc tak. I tutaj się zajmujesz, dobrze. Ty, mój drogi, proszę, masz ten projekt, rozłóż sobie go na podłodze i zacznij pracować rzetelnie. I może ci pomóc w tym Lidia. Nie. No to mama. Proszę. Pomóż. Lu, widzę, że tutaj już ogarnęła się z jedzenkiem, więc zacznij pracować rzetelnie. I pomoże ci Mason. Jeśli zaczniesz pracować. Zaczniesz pracować, czy niekoniecznie zaczniesz? Dobra. Chodź, Mason. Dobra, i weź pomóż. Zostaw siostrę. Tą, drugiej pomóż. Ty, mój drogi, sprzedaj kolekcjonerowi. Namaluj drugi. A Lidia... Lidia potrzebuje trochę zabawy, no to w sumie możesz sobie tutaj pograć. I tak, no. I na przyszły odcinek już będziemy mieć 3 wolne miejsca. Okej, a wy już skończyliście? Jakim cudem tak szybko? Dobra, to pomóż jeszcze im może. No ona niby jeszcze coś robi.
Ah, Gawan.
Jakość kiepska. No nie moja wina. A to jest jakoś dobra. A, no to chyba lepiej, żeby mama pokazała, pomagała niż jakieś tam... No niby jeszcze pracujecie nad tym. Dlaczego krzyczysz na misia? Mason. Trochę szacunku, co? On tutaj pomaga wszystko. O, może weź się siostrą trochę zajmij, możesz? Czy jest to... Czy nie umiesz? Przewiń. Wy już skończyliście te projekty, ja rozumiem, tak? Dobra, to nie będziemy się nad nimi rozdrabniać może, co? Wyrzuć. Co to jest w ogóle? Nie wiadomo, dobra. Dobra, już zostawcie wszyscy te projekty, skoro ich tam nie ma, dobra. I ty też wyrzuć to. I zajmiecie się jeszcze pracą domową. Odrabiaj lekcję. I Keris, odrabiaj lekcję. Mama. Nie wiem, przebiegnij się. A Mason ci tu pomaga i zajmuje się Feyrą. Miałeś się przewinąć. I co? No przewinąłeś. A co jej jest teraz? Brudna jest. No to przewiń ją. Przewiń? Nie? Nie wymaga? No to przygotuj kąpiel z bąbelkami. No właśnie. No tak, no. Wiem. Byłam tam przecież. Dobra. A Scott jak? Sprzedaj. Jeszcze jeden obraz, żeby ci się zwróciło, bo na pierwszy wydałeś... Za co mamy 10 niby? Na pierwszy, jeśli się nie mylę, wydałeś 100, a zarobiłeś 74. A teraz zrobiłeś 118. Dobra, czyli jeszcze jeden i powinno być ok. A Keris, dobra, się zajmuje. Ok. No to co? No jeszcze raz może ćwiczenia. Dawno nie ćwiczyłaś, to trochę się ogarnij. Może ja nie powinnam akurat mówić takich rzeczy, biorąc pod uwagę, kiedy ja ostatnio ćwiczyłam, ale no. Bywa. Czasami trzeba być leniem po prostu. Każdemu się zdarza. Dobra. I myślę, że tak. Możesz położyć ją tu. Keris. Czy ty masz dwa projekty? Dziwne. No to masz jeden. A, podejrzane. Nie wiem, o co chodzi. Dobra. W każdym razie ja myślę, że możemy zrobić tak. Sikaj, wykąp, śpi. Keris. Wykąp, śpi. Lidia. Zostaw komputer. Otwórz. Weź porcję. Ale pokaż mi to jeszcze.
I potem śpi. Scott sprzedaj. Sikaj. I śpi. Mason śpi. Caroline już możesz... A, sama z siebie skończyłaś, dobra. Tutaj się kąpie ten... Dobra. To co? W związku z tym? Nie wiem. Nie wiem, co muszę robić. Ja myślę, że możemy zobaczyć, z kim sobie zrobimy dalej dziecko. Jakkolwiek dziwnie to nie zabrzmiało. Chociaż ja mogę to sprawdzić w sumie po odcinku. Teraz tak. Czy my znamy kogoś, z kim chcemy? Z Gavinem mamy, czy nie mamy? Nie kojarzę, nie wiem. Z Paco mamy na pewno. Jakoś nam poznikały relacje. Mieliśmy na pewno więcej znajomych, że tak powiem. Z Jayem nie mamy w końcu dziecka, prawda? Ja to zobaczę po nagraniu, ale moim zdaniem nie mamy. Chyba że nie, Feyra nie była Jaya, prawda? W końcu z kimś innym zrobiliśmy. A przed Feyrą była Cosette. I Cosette jest właśnie Caleba. Czyli... No dobrze, no to mega dobrze nawet. Bo to znaczy, że na spokojnie możemy sobie wszystko ogarnąć. Dobra. No i czyli z Jayem. Czyli jutro po prostu, znaczy w przyszłym odcinku, nie wiem, czy wleci jutro. Bardzo możliwe, ale jutro w Simsach znaczy. Zapraszamy tutaj Jaya Huntingtona trzeciego. I co? Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, a ja Wam bardzo dziękuję za ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, oczywiście zostawiacie łapki w górę i subskrypcję. A na dzisiaj to na tyle, tak więc trzymajcie się. No i cześć!